siedemdziesiąt kilogramów wagi, żywej wagi, początkujący, na siłce, trzydzieści trzy lata. Ile zacząć brać miligramów teścia? U, jak najwięcej bierz, jak najwięcej. I trena dodaj. Dobrze, poniosło mnie. <laughs> Słuchajcie, nie zadawajcie takich pytań. Jesteś początkujący, siedemdziesiąt kilo wagi i od razu jakiego teścia? Od razu byś chciał, nie wiem, full wypasy w sensie, w takim sensie, że full w siebie w środku wrzucić. Weź trochę, naucz się trzymać dietę, potrenuj trochę. Naprawdę tobie ten testosteron nie ucieknie. Masz trzydzieści trzy lata. Jak zaczniesz w, w wieku trzydziestu pięciu, to coś się z-, jakby zmieni? No zmieni się, nauczysz się trzymać dietę i trenować. To już będziesz miał podstawy. Mówię to naprawdę jako trener. Poczekaj. Poczekaj. Ja trenowałem dwadzieścia jeden lat. Naturalnie, rozumiesz? dwadzieścia jeden lat. Naturalnie w crossficie, beta-alanina, kreatyna, aminokwasy, E A, tak, karbo, tyrozyna, kofeina i jechałeś z dobrą dietą, uczyłeś się wszystkiego. dwadzieścia jeden lat. To tobie poczekać dwa lata problem. Poczekaj. Zajmij się dietą. Naucz się pić wodę. Naprawdę, to, to niby się wydaje, o, wodę pić, przecież piję. Nie. Naprawdę naucz się pić wodę i to mówię do wszystkich. Wiele osób, wiele, znaczna większość nie potrafi zarządzać gospodarką wodną na co dzień. Nie? Nie ma takich nawyków. Dieta, makro. Musisz wiedzieć, co wkładasz do ust. Musisz wiedzieć, jak technicznie wykonywać poszczególne ćwiczenia, jak operować ciężarem, jak planować rok treningowy. Przecież to są pierwsze rzeczy, żeby się ich nauczyć. A na testosteron przyjdzie czas. Weźmy pod uwagę, żeby to miało ręce i nogi. Nie? Żeby nic nie zepsuć. Bo to nie zrobisz sylwetki za dwa miesiące na testosteronie. To tak nie działa. Zacznij po kolei. Yy, powiedzmy sobie tak, szczerze. Budowanie estetycznej, ponadprzeciętnej sylwetki to są lata. Ale te lata można stracić. Jak zrobisz nie po kolei, od tyłka strony. A jak zrobisz to z głową, no to te lata dobrze przepracujesz. I mi zależy, że jeżeli ktoś chce zacząć i w to wchodzi, żeby tych lat nie stracił. Nie? Żeby nie wyważać otwartych drzwi. Więc wstrzymaj się i masz zadanie na najbliższy rok, przynajmniej na najbliższe dwa lata, o czym ci powiedziałem właśnie wcześniej.